Cześć!
Siemanko. Dzisiejszy film będzie o nowych kołowrotkach marki Robinson. Jest to model Yakuso. Kołowrotek dostępny w trzech rozmiarach. Model typowo spinningowy.
Ale zanim opowiemy Wam kilka słów o nowym kołowrotku Yakuso, pamiętajcie, że jesteśmy sklepem stacjonarnym oraz internetowym www.wedkarz.pro. Czynny sklep stacjonarny jest 6 dni w tygodniu. W internecie jesteśmy bez limitu, więc zapraszamy do sprawdzenia naszej szerokiej oferty. A teraz skupmy się na produkcie, który dla Was przygotowaliśmy.
Tak jest. A więc jak już zaczynamy go przedstawiać, to może pokażmy, jak ten kołowrotek jest ładnie pakowany. A więc tak, otrzymujemy pudełeczko. W pudełeczku mamy piękny, lśniący kołowrotek, który Karol właśnie ma teraz w rękach.
Matowy,
Bardzo fajny design.
z akcentami złotych kolorów, bardzo ładnie się prezentuje. No bo ma lśniące gadżety, ma?
No.
Ma lśniące gadżety? Ma?
No ma, no ma.
Czy to nie jest lśniące? Jest matowy? Jest również matowy, więc jest dwukolorowy.
<laughs> To musisz wstawić. A więc jak Karol już Wam powiedział, jaki ten kołowrotek jest lśniący i matowy, pokażemy Wam, co jeszcze otrzymujemy wraz z kołowrotkiem. Elegancki pokrowczyk, który nie jest matowy, ale jest materiałowy, w którym możemy ten <laughs> kołowrotek przechowywać. I co tam jeszcze otrzymujemy?
Oraz oryginalny smar oraz olej od firmy Robinson, dzięki któremu możemy sobie sami przeserwisować kołowrotek, aczkolwiek mamy 5 lat gwarancji, więc jeśli jesteśmy średnimi majsterkowiczami, warto wysłać, że tak powiem, do producenta, niech oni Wam przesmarują, będziecie troszeczkę spokojniejsi.
Tak jest, no właśnie jak macie 5 lat gwarancji, to lepiej na własny rachunek tego kołowrotka nie rozbierać, bo możecie...
Bo gwarancja ulegnie rozpadowi.
Tak jest i możecie mu zrobić większą krzywdę. No dobra, to może teraz coś o zastosowaniu kołowrotków, bo tak jak już mówiliśmy, są to kołowrotki spinningowe. Model 3000, moc hamulca 10 kg, waga kołowrotka 290 gram, przełożenie 5,2 do 1. Pojemność szpuli w tym kołowrotku to 150 metrów żyłki o średnicy 0,30 mm. Kołowrotek myślę, że śmiało możemy zastosować do jakichś zestawów sandaczowych, gdzie łowicie na główki 20-30 gram i jakieś większe gumy. Na pewno fajnie będzie pasował do serii wędzisk Diaflex, które również są czarne i mają te złote wstawki. W ogóle ten kołowrotek bardzo mi przypomina model Harami, tak naprawdę. Taki młodszy brat może, nie?
No, taki troszkę odświeżony, bo tamten kołowrotek, trzeba przyznać, jest taki szarawo, może złotawy z nacięciami, troszeczkę bardziej błyszczący. Oczywiście praca ich jest, no nie chciałem powiedzieć podobna, wydaje mi się, że ten troszeczkę płynniej i szybciej pracuje. Nie wiem, generalnie mi osobiście wizualnie bardziej ten kołowrotek przypada do gustu. Ja lubię, jak jest mało tych nacięć, mało bajerków, nie ma się ten brud gdzie odłożyć. Można powiedzieć też, nie rzuca się aż tak strasznie w oczy, czyli, że tak powiem, nikt się na niego nie połakomi nad wodą. Ten kołowroteczek jest to wielkość 259, jego zastosowałbym już pod jakieś szczupakowe zestawy. Waga tego kołowrotka to 261 gram, siła hamulca to 8 kg. Kołowrotek wyposażony jest w 9 łożysk.
No to dobra, to ja łapię w ręce teraz najmniejszy model.
Taki typowo okoniowy.
Tak, model 2000, także proponujemy go stosować z wędeczkami tam 10, 12, 15 gram. Masa tego kołowrotka, Karol, to
253 gramy, również ma 8 kg wytrzymałości. Oczywiście niczym nie różni się od swoich większych braci, ale co jeszcze nie powiedzieliśmy? Słuchajcie, tutaj rączka jest odkręcana, jak że tak powiem, w amerykańskich kołowrotkach, czyli jest na gwincie i co trzeba dodać? Można sobie przełożyć na drugą stronę, czyli dla osób leworęcznych nie będzie to problemem. Można zamienić na drugą stronę. Wzmocniona jest przede wszystkim też rurka kabłąka. No i bardzo ważne, hamulec Smooth Power Drag z podkładkami z włókna węglowego. Czyni go bardzo mocnego i wytrzymałego przy połowach nawet większych ryb niż oczekujemy na wypadzie wędkarskim.
Cóż więcej możemy o tych kołowrotkach powiedzieć? Jakość sama w sobie naprawdę fajnie nam się podobają. Wyważą większość wędzisk dostępnych w ofercie marki Robinson. Możecie je u nas zobaczyć w sklepie stacjonarnym oraz przeczytać sobie opinię na sklepie internetowym. Także śmiało bierzcie się za zakupy, a my lecimy nagrywać dla Was kolejny materiał. Ale co jeszcze macie zrobić?
Poprosimy Was zostawić kciuk w górę, gdyż nas bardzo motywuje, subskrypcję oraz dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z naszymi materiałami. Daje nam to dużego kopa do działania, żebyście mieli fajne materiały na wieczorki do oglądania.
Trzymajcie się, cześć!
Hej! <laughs>